Eurowizja 2023 Internauci krytycznie oceniaja wokalne popisy Nataszy Bedzie mi sie to snilo po nocach. Chetnych do tego, by reprezentowac nasz kraj podczas tegorocznej Eurowizji, jak zwykle nie brakowalo. W gronie 10 kandydatów znalezli sie tacy artysci jak m.in. Alicja Szemplinska, Jann czy Natasz Urbanska. Ta ostatnia wykazuje się wyjatkowa konsekwencja, poniewaz to juz trzeci raz, jak próbuje przekonac swoim spiewem, że zasługuje na to, by wziąć udział w konkursie. Przypominamy, oto najbardziej kontrowersyjne momenty polskich preselekcji do Eurowizji, popis Lidii Kopani. Dyskwalifikacja Skrzyneckiej, zdjęcia. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Na niedzielnych preselekcjach Natasza zaprezentowała się jako druga. Aktualnie rudowłosa żona Janusza Józefowicza pojawiła się na scenie w stroju przywodzacym na myśl kombinezon motocyklowy. 45-latka wykonała swój autorski utwór pod tytułem Lift You Up. Ale nie tylko. Celebrytka nie omieszkała uraczyć widzów popisami tanecznymi, które sadzac po pojawiających się w sieci komentarzach, przypadły oglądającym do gustu. Niestety, choć choreografię oceniono na plus, gorzej ze śpiewem. Natasza świetnie się rusza, ale jak mówiła, to trochę źle to brzmi, tylko choreografia jest ok. Jezu. Upina nana będzie mi się snilo po nocach, no, wokalnie słabo i piosenka mi się nie podoba, czy tylko ja nie rozumiem, co ona w ogóle śpiewa, kobieto, zejdź ze sceny, blagam, rozpisuje się użytkownicy Twittera. Na instagramowym profili Telewizji Polskiej pojawiły się bardzo podobne głosy, niestety. Natasza nie dała rady śpiewać i tańczyć w tym samym czasie, Natasza, niestety, ale dziękujemy, czytamy. A wy jak oceniacie występ Nataszy?